Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Umiejętność słuchania to podstawa dobrych relacji, zarówno tych rodzinnych, jak również społecznych i zawodowych. Jeżeli słuchamy drugiego człowieka, to wiemy, kim jest i czego chce. Słuchanie to wzajemne poznawanie siebie. Jezus mówi o tym bardzo wyraźnie, bo nie tylko Jego znają ci, którzy Go słuchają, ale On też poznaje słuchających. Słuchanie jest ważne dla obu stron. Wiele dzisiaj zadajemy pytań o możliwość porozumienia w sytuacji konfliktu. Tam, gdzie nie ma umiejętności słuchania, nie ma porozumienia. Spróbujmy nauczyć się tej umiejętności, zaczynając od słuchania Słowa Bożego. Jezus w Ewangelii daje wiele przykładów, jak ważne jest słuchanie innych. On na umiejętności słuchania budował dobro, które owocuje do dzisiaj i które my, jako chrześcijanie, powinniśmy pomnażać.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.